Witajcie, kochani, cieszę się, że jesteście z nami, nawet jeśli ta noc nie przynosi wam snu. Nie jesteście sami. W bezsenności też można spotkać Boga. Zapraszam was do wspólnej modlitwy, spokojnej, cichej i pełnej zaufania. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. Gdy świat milczy, a myśli nie dają ukojenia, Ty jesteś bliski, obecny, cichy jak tchnienie. Nie potrafię zasnąć, ale mogę się modlić. Nie znajdę snu, ale mogę odnaleźć Ciebie. Jestem bezpieczna w Twojej obecności. Boże, zabierz ciężar dnia, który wciąż dźwigam. Ucisz głosy lęku, które nie pozwalają mi odpocząć. Otul mnie swoim pokojem, nie takim, jaki daje świat, lecz takim, który przenika duszę aż do najgłębszych zakamarków. Daj mi łaskę zaufania, że nie wszystko muszę rozwiązać dziś, że mogę zostawić sprawę w Twoich dłoniach, że nie muszę wszystkiego rozumieć, bo Ty wiesz, Ty widzisz, Ty prowadzisz. Jezu, który modliłeś się w nocy i czuwałeś, przyjdź do mojego bezsennego serca. Niech Twoja obecność stanie się moim odpoczynkiem. Niech Twoje słowo stanie się kołysanką dla mojej duszy. Gdy Ty czuwasz, ja odpoczywam. Duchu Święty, przyjdź jak łagodny wiatr i rozprosz nocny niepokój. Niech moje myśli spoczną w Tobie, niech moje ciało znajdzie ukojenie, niech moje serce odetchnie w modlitwie. Cokolwiek we mnie niespokojne, powierzam Tobie. Moje zmęczenie, moje obawy, moje niezrozumienie. Bo w mojej słabości objawia się Twoja siła, bo gdy już nie mam sił i wszystko mnie przerasta, Ty stajesz się moją podporą. Nie oczekujesz ode mnie doskonałości, tylko serca, które ufa. To, czego nie potrafię unieść, Ty bierzesz na siebie. To, czego się lękam, Ty przemieniasz w drogę. To, czego nie rozumiem, Ty rozświetlasz swoim światłem. Twoja moc działa najlepiej wtedy, gdy ja przestaję walczyć sama. Ty jesteś większy niż moje zmęczenie, moje łzy i moje pytania. Jeśli noc będzie długa, Ty jesteś moim światłem. Jeśli przyjdzie sen, niech będzie świętym przebywaniem z Tobą. Amen.
Kochani, każda noc prowadzi do światła poranka, nawet ta, która wydaje się zbyt długa, zbyt cicha, zbyt pełna myśli. Bo Bóg nie zostawia nas w ciemności. On przechodzi z nami przez noc, abyśmy nauczyli się ufać nie oczom, lecz sercu. Każde zmartwienie, każdy szept duszy, każdy bezsenny moment jest słyszany i niesiony w Jego dłoniach. Nie musisz widzieć świtu, by wiedzieć, że nadchodzi. Nie musisz czuć pokoju, by wierzyć, że się zbliża. Wystarczy, że trwasz, a On już działa. Dziękuję Wam, kochani, że byliście tu ze mną tej nocy. Wasza obecność w modlitwie jest światłem w ciemności. Niech pokój, który daje tylko Bóg, przeniknie wasze serca. Niech każda bezsenna chwila stanie się cichym spotkaniem z Bogiem. Stanie się cichym spotkaniem z Bogiem. Zasypiajcie, jeśli On przyjdzie, z ufnością, a jeśli nie przyjdzie, trwajcie w pokoju, bo Bóg czuwa. Jeśli modlitwa Ci pomogła, polub ją, zostaw w komentarzu też słowo pocieszenia dla innych. Błogosławionej nocy z Maryją w sercu i Panem Bogiem.